Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Proszę Państwa, też oczywiście wyrażam radość z gotowości i chęci posłuchania o Patmos i o świętym Janie. Nie chcę robić dłuższych wstępów, ponieważ, jak Państwo wiecie z naszych poprzednich spotkań, zawsze mi czasu brakuje, żeby wystąpienie skończyć. Materiału jest też dużo w związku z tym tematem, więc od razu chciałbym do meritum przystąpić. Powiem tak, że jest pewna trudność, ponieważ w tej grupie, jak się zdążyłem zorientować, są osoby, które były jakby na pierwszej części, kiedy mówiliśmy więcej o samej wyspie Patmos, a dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, co Jan robił na Patmos. Z pewnością ci, którzy wysłuchali pierwszego wykładu, będą łatwiej się w tej chwili, że tak powiem, przemieszczali także z miejsca na miejsce na, te, na tej wyspie i rozumieli może bardziej kontekst, w którym Jan się obraca. To Patmos, no, chcę podkreślić to jeszcze raz, jest mi bliskie z pewnego powodu bardzo obiektywnego, nie mojego osobistego, subiektywnego, ale z faktu takiego, że nie ma ważniejszej wyspy dla chrześcijanina niż Patmos. Nie ma, ponieważ z Patmos popłynęło ostatnie orędzie Boga do świata. Tam się Bóg objawił ostatniemu apostolowi. Nie było to objawienie prywatne, jakie potem się w historii powtarzają, ale było to objawienie biblijne, które weszło do kanonu Nowego Testamentu i w sumie weszło do całej doktryny wiary. A więc stamtąd można w jakimś sensie takim przenośnym, trochę patetycznym powiedzieć, że Bóg pozostawił testament Kościołowi czy światu w postaci księgi, która tam powstała albo zaczęła powstawać. Mamy mówić o świętym Janie, co robił tam na Patmos. Tutaj dobrze nie widać podtytułu, ale tytuł właśnie całościowy brzmi Święty Jan na wyspie Patmos w świetle tradycji spisanych i ustnych. Proszę Państwa, to jest bardzo ważna dopowiedź, ponieważ nie będziemy mówili o świętym Janie w świetle dokumentów historycznych, bo takich praktycznie nie ma. Będziemy mówili o tym, jaka zachowała się tradycja o Janie, tradycja ustna, która do dzisiaj jest bardzo żywa na samej wyspie, ale ta tradycja nie wzięła się znikąd, nie jest jakaś fikcja, jakaś, jakaś tutaj tworzenie fabuły, która nie ma oparcia o jakiekolwiek fakty, ale to jest tradycja oparta o pewne dzieło, na którym też chcemy się oprzeć i o których będę mówił. Może żeby Żeby po prostu zmieścić się w czasie, będę bardziej się trzymał tekstu dzisiaj, a jeśli będą potrzebne dopowiedzi, to takie też dokonam. Wiadomo, że jedynym tekstem biblijnym, właśnie to jest jedyny tekst, który w ogóle mówi o Patmos, to jest właśnie Księga Apokalipsy jeden dziewięć. To jest jedyny raz, kiedy to słowo Patmos pada w całej Biblii. A więc to tak, takie słowo, które może nie zwracać uwagi, które łatwo pominąć. Ten fragment jest czytany praktycznie raz w roku. Więc ja już tutaj sobie żartowałem parę miesięcy temu, kiedy mówiłem o Patmos i tak próbowałem zorientować się, co to jest to Patmos wśród ludzi na przystanku autobusowym. To niektórzy podawali, że to może jakaś marka papierosów, może jakiś baton. Tego, tego typu odpowiedzi padały, bez jakichkolwiek skojarzeń z Biblią i pobytem tam świętego Jana. Oczywiście tutaj kuriozalnie brzmi to w tym środowisku, które o Biblii ma o wiele większe pojęcie. To zdanie przeczytam, jak ono brzmi. Autor Apokalipsy pisze: i byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. A więc podaje powód, dla którego znalazł się na Patmos. Ten powód może już sugerować, że nie była to jakaś wycieczka turystyczna, ani jakaś wyprawa po to, by się oddalić od ludzi i w samotności przeżywać treści, które wynikały z jego spotkań z Chrystusem, ale że było to zesłanie karne, o czym będzie świadczyła potem dalsza tradycja spisana, już wiarygodne świadectwa. Już z drugiego wieku mamy trzy, potem tych świadectw w miarę upływu czasu przybywa. Ja się zatrzymuję na czwartym wieku, ale z tych, z tych świadectw, które jednoznacznie mówią, że Jan był zesłańcem na Patmos, to wspomnę świętego Klemensa Aleksandryjskiego, świętego Hipolita, Tertuliana, a potem dalsi także Ireneusz, Wiktorius z Patari. To jest też ciekawy autor, autor pierwszego łacińskiego komentarzu do Apokalipsy. Potem także Epifaniusz z Salaminy, czy w czwartym wieku już święty Hieronim. I te świadectwa potwierdzają, że Jan został karnie zesłany na Patmos. Natomiast z tego świadectwa biblijnego wynika powód, dla którego został skazany, mianowicie sam mówi z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. To znaczy oczywiście z powodu dzieła ewangelizacji, które prowadził i świadectwa, jakie temu dawał swoim życiem. W oparciu o te źródła, a także o późniejsze, przyjmuje się datę, kiedy przybył Jan na Patmos, jak długo tam przebywał, co tam robił. I tutaj niestety wśród tych autorów, tych historycznie pewnych, mamy ogromne rozbieżności. Zarówno co do czasu pobytu Jana, rozbieżności są ogromne, od półtora roku do piętnastu lat. Chodzi też o imiona cesarzy. Pojawia się cesarz Neron oczywiście, cesarz Klaudiusz, cesarz Domicjan.
Także rok zesłania na Patmos wśród tych autorów jest różnorodnie podawany od lat sześćdziesiątych po lata dziewięćdziesiąte. Oczywiście naukowcy nie przespali tego okresu, wiele źródeł przebadali, także dokumentów paralelnych, które pozwoliły ustalić pewne rzeczy i uściślić. I dzisiaj na ogół, oczywiście na ogół, kiedy mówię, nie oznacza to w stu procentach, bo są autorzy zawsze, którzy mają odrębne zdanie, ale na ogół przyjmuje się, że Jan przybył na Patmos w roku dziewięćdziesiątym piątym, przebywał do roku dziewięćdziesiątego szóstego, a więc w sumie krótko. Przyjmuje się, że przebywał osiemnaście miesięcy, że został zesłany za cesarza Domicjana, nie przez cesarza Domicjana, jak piszą niektórzy, ale za cesarza Domicjana, i prawdopodobnie przybył na Patmos nie z Efezu, gdzie była jego siedziba, gdzie kierował kościołem lokalnym, ale miejscem zesłania w tamtym czasie był Milet, więc na południe nieco został pierw przetransportowany i stamtąd już najkrótszą drogę na jedną z tych wysp, którą Rzymianie wyznaczyli na miejsce zsyłki, został przetransportowany. Więc dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty szósty rok. Myślę, że Jan sam się nie spodziewał tego, że będzie tak krótko. Mianowicie w dziewięćdziesiątym szóstym roku dochodzi do przewrotu pałacowego w Rzymie, zostaje zamordowany Domicjan, na tron wchodzi Nerwa, Nerwa, który wcześniej przez Domicjana również był skazany na wygnanie na wyspę, nie na Patmos wprawdzie, ale też na wygnaniu był, więc sobie kolokwialnie mówiąc odbił teraz piłeczkę i ogłosił amnestię dla wszystkich zesłanych na wyspę i w ten sposób Jan w dziewięćdziesiątym szóstym roku mógł powrócić do Efezu. Gdy święty Jan znalazł się na wyspie, ona od drugiego wieku, od połowy drugiego wieku przed Chrystusem należała już do Imperium Rzymskiego i pełniła funkcję taką ochronną. Było, tutaj nie mamy tej mapy, ale jeśli byśmy sobie wyobrazili, wyobrazili sobie wybrzeże tureckie dzisiaj, to zachodnie, to Milet, który leży poniżej, około sto kilometrów poniżej Efezu, był otoczony od strony morza kilkoma wyspami, które były tak zwanymi wyspami twierdzami. One chroniły oczywiście bezpieczeństwo samego Miletu, ale także miały porządkować żeglugę na samym Morzu Egejskim, które w tamtym czasie było bardzo zagrożone najazdami piratów. Więc Patmos pełniła jedną z tych funkcji wysp twierdzy, co oznacza, że na wyspie znajdował się garnizon rzymski, co potwierdzają potem inne źródła, że mieszkały tam rodziny tych żołnierzy i prawdopodobnie część lokalnej ludności. Ten okres, kiedy święty Jan przybywa na Patmos, Mówiąc takim troszkę polskim językiem, nie był to złoty okres w historii Patmos. Ten okres Patmos miałem za sobą. Czwarty, trzeci wiek przed Chrystusem to był okres pełnego jej rozkwitu. W tym czasie też największa liczba ludności mieszkała na Patmos, około piętnastu tysięcy. Tak dla porównania, dzisiaj na Patmos mieszka niespełna trzy tysiące mieszkańców, więc zaludnienie było o wiele większe niż, niż obecnie, ale w czasach Jana ta liczba gwałtownie spadła i nie jesteśmy w stanie szacować, w tej chwili nie znajduję żadnych takich racjonalnych tutaj danych, by powiedzieć, ilu mieszkało wtedy na Patmos, ale możemy liczyć, że między półtora tysiąca a dwa tysiące osób. Żeby nie rozwijać pewnych wątków za bardzo, powiem, że kiedy bada się, w jakim charakterze, a w różnym charakterze przybywali zesłańcy na, na te wyspy, to wszystko wskazuje na to, że Jan przybył na Patmos jako banita. Jako banita. Co to oznacza? Że chodziło o to, by go odizolować od rodzimego środowiska, by skończył ze swoją działalnością, ale jako że był już człowiekiem starszym, proszę może ten obraz starszego człowieka, kiedy Jan przybywa na Patmos, ma ponad osiemdziesiąt lat, ponieważ nie był już groźny, po prostu należało go odizolować i zesłano go na Patmos, co łączyło się ze względną jego wolnością w przemieszczaniu się po Patmos. On nie był skuty łańcuchami, on nie był skazany na kamieniołom, to tam pewno dwa, trzy dni by wytrzymał jako starszy człowiek, on się mógł przemieszczać po wyspie. Co, jak zobaczymy, umożliwiało mu rozwinięcie dosyć aktywnej działalności ewangelizacyjnej. Więc o tym chcę dzisiaj przede wszystkim mówić, co Jan robił na Patmos. No i to pierwsze pytanie jest takie, na jakich źródłach się opieramy? I tym źródłem o pobycie Jana są zarówno przekazy ustne, jak i spisane. Wśród tych ostatnich pierwszorzędne miejsce zajmuje obszerne dzieło pochodzące z czwartego lub piątego wieku, noszące tytuł Wędrówki świętego Jana spisane przez Prochora. Jeśli uważnie słuchamy, piąty wiek, Jan jest końcówka pierwszego wieku na wyspie, no minęły co najmniej trzy i pół wieku. Co to za dane wiarygodne, które mamy w tym dziele po tylu wiekach? To pytanie często pada i w związku z tym to dzieło było, no nie chcę powiedzieć z przymrużeniem oka traktowane w historii, ale z dużym dystansem, gdy chodzi o wiarygodność tych danych, które tam są.
Ja nie mam dzisiaj czasu, bo na temat tego samego dzieła warto by dużo powiedzieć. Tak skrótowo powiem, że historyk, archeolog Papadopoulos, pochodzący z Patmos, mówi, że wszystkie tradycje, które mamy w tej chwili na Patmos, które się opowiada o Janie, pochodzą z tego dzieła. One są albo dosłownie po prostu przytaczane w różnych wariantach, albo czasami mamy jakieś takie drobne tradycje, które nie wiadomo jakiego pochodzenia są. Ale także tego Papadopoulosa zweryfikowali naukowcy, powiedzieli, owszem, to dzieło wpływa na dzisiejszą świadomość ludzi o tym, co Jan robił na Patmos, ale skąd się w tym dziele wzięły dane? Czy to jest tylko fikcja literacka, fabuła autora nieznanego z piątego wieku, który sobie postanowił opisać na Patmos, czy on się też na czym opierał? I tutaj tak skrótowo tylko mówię, bo mówię, to nie jest przedmiotem naszych dzisiejszych rozważań. Zbadano, że ten człowiek, który pochodził gdzieś z pogranicza Palestyny i Syrii, po pierwsze nigdy na Patmos nie był. O tym możemy być przekonani i to jest akurat na minus tego, co chcę powiedzieć. Mianowicie, kiedy czytamy to dzieło, on miesza odległości, on, wyspa dla niego jest taka duża jak, jak Sycylia, a Patmos jest bardzo malutką wyspą. Odległości między miastami się nie zgadzają, więc na Patmos nie był. Ale co się okazuje? Że ten człowiek był od samego początku bardzo zainteresowany postacią Jana i tego, co Jan robił na Patmos. I skrzętnie notował wszystkie relacje pielgrzymów, podróżników, takich ciekawskich, którzy na tej wyspie się znaleźli, i po prostu spisywał, co jeszcze zostało w pamięci ludzkiej na Patmos tamtego okresu. I postanowił w oparciu o ten materiał, o nim opowiadali oczywiście nie tylko o Janie, ale także o budynkach, które tam były, o kultach, które były sprawowane, jak wyglądała struktura władzy. On to wszystko postanowił ująć w pewną fabułę, w pewną fabułę, wcielając się w postać jednego z siedmiu diakonów, Prochora, który będzie towarzyszył Janowi na wyspie i będzie ludziom opowiadał, co Jan tam robił. Więc po prostu to, co on pisze, to są jakby relacje o wiele starsze niż ten piąty wiek, które on zebrał od miejscowej ludności. I dzisiaj właściwie dokładnie odwrotnie naukowcy się wypowiadają, że to te tradycje, które są na Patmos, nie pochodzą z dzieła tego Prochora, o którym chcemy mówić, ale wprost przeciwnie. Prochor zebrał tradycje bardzo stare, być może niektóre sięgające nawet czasów świętego Jana i w tym swoim dziele zawarł. Jak powiedziałem, no, niewiarygodność wobec tego dzieła trwała dosyć długo.
Dopóki pod koniec dziewiętnastego wieku nie zaczęto przeprowadzać regularnych prac archeologicznych na Patmos. I wtedy okazało się, że w pewnym stopniu można z pewną ostrożnością się wypowiadać, że przynajmniej część tych danych, które zawarte są w tym dziele, jest wiarygodna. Po prostu potwierdzono to tymi zarówno wykopaliskami, jak i poszerzoną wiedzą historyczną, bo odkryto na przykład obiekty użyteczności publicznej typu hipodrom, typu gimnazjum, to można dzisiaj oglądać, czy też odkryto obiekty sakralne, świątynię Apollina, świątynię Dionizosa czy Zeusa, o których mowa jest w tym dziele. Tam się między innymi Jan gdzieś przemierza i po prostu jest, jest to możliwe do weryfikacji. Stąd też dzisiaj wzrasta większe zaufanie do tego, o czym pisał ten Prochor, w oparciu o te relacje, czerpiąc na bardzo starych źródłach ustnych. Tak sobie kiedyś też myślałem, że no dwieście lat to już tam człowiek nic nie pamięta, co gdzie było, czy można być wiarygodny. Pamiętam mój pradziadek, którego pamiętam już tak jako za mgłę, ale pamiętam, kiedy na wsi mieszkał, zaprowadził mnie do gospodarstwa, gdzie kiedyś mieszkali i pokazał studnię, którą tam wykopano. I mówi, tę studnię kopał jeszcze mój pradziadek. To był początek dziewiętnastego wieku. No dzisiaj mamy już dużo czasu upłynęło i nie jest wcale trudno mi potwierdzić po tylu latach, tamci już dawno nie żyją, że w tamtym czasie ten człowiek właśnie tę studnię wykopał. Te, wiary, te wiadomości sprzed stu, stu pięćdziesięciu, dwustu latach mogą być równie wiarygodne jak te, które zostały spisane. Więc trochę inaczej się dzisiaj podchodzi do tego dzieła, z większym zaufaniem. Powiem o pewnej trudności także, no, którą, z którą sam się spotkałem na Patmos. To jest trudność, która wynika z tego, że znacznie ograniczono prowadzenie prac archeologicznych. No muszę jednak dwa słówka też o wyspie powiedzieć, żeby Państwo mieli pojęcie dlaczego. Wyspa ma trzydzieści cztery kilometry kwadratowe, z tego tylko szesnaście procent, szesnaście procent terenu uprawnego. Gdyby wyspę odizolować od świata, to ona tą żywność, która byłaby w stanie wyprodukować, starczyłoby jej na przeżycie trzech miesięcy. Z tych szesnastu procent tylko cztery jeszcze można uprawiać za pomocą pługa. Reszta to już tylko motyka i, i grabie. Więc Patmos nie jest samowystarczalny. I kiedy w dziewiętnastym i dwudziestym wieku przybyli na Patmos, na Patmos archeologowie, no i zaczęli kopać tu i tu, jak to mówią w Grecji, gdziekolwiek kopnie się jakiś kamień, to się coś znajdzie, bo to wszystko tam jest właściwie zabytkowe. Zaczęto ogradzać tereny, także prywatne, ludzie nie mogli ich sprzedawać, nie mogli tam nic stawiać.
Bardzo negatywna postawa miejscowej ludności się zrodziła wobec archeologów. Po prostu przyjeżdżają, zabierają nam ziemię, której i tak mamy mało. Wyspa jest malutka, poza tym to jest wyspa powulkaniczna. No, doskonale nadawała się na zesłanie, ale nie do życia. Więc to życie tam na Patmos nie jest łatwe. W tej chwili troszkę się ułatwiło dzięki temu, że wprowadzono instalacje odsalające wodę, bo z wodą był ogromny problem na Patmos. To życie stało się tam nieco łatwiejsze. W każdym razie zahamowało to, to co chciałem powiedzieć, prace archeologiczne i być może wiele jeszcze rzeczy, o których jest mowa w tym dziele, można by było zweryfikować, ale z tego prozaicznego powodu nie możemy. Kiedy Jan, kiedy święty Jan przybył na Patmos, oczywiście tu też trzeba było przytoczyć całą biografię Jana od samego początku. Już tylko ruszamy od roku siedemdziesiątego, kiedy Jerozolima zostaje zburzona, chrześcijanie się rozpraszają w momencie wybuchu wojny żydowskiej. Prawdopodobnie koło siedemdziesiątego roku Jan przybywa do Efezu i on staje się jakby centrum jego misji w Azji Mniejszej. O tym, jaką miał, jaki miał ogląd kościołów, co w tych kościołach się działo, jak on sprawował tam opiekę nad nimi, no dowiadujemy się sami już Apokalipsy. Drugi, trzeci rozdział, te listy do siedmiu kościołów dają nam wgląd w życie tych kościołów, ich problemów, ich zagrożeń. Więc koło siedemdziesiątego roku przybył do Efezu. Z dziejów Jana dowiadujemy się, że przybył on, teraz już będziemy opierać się na tym dokumencie, przybył statkiem czy większą łodzią i na tej łodzi doszło do takiego epizodu, który jakby w punkcie wyjścia ustawił sytuację Jana na tej wyspie. Mianowicie w czasie, to jest około sześćdziesiąt kilometrów z Miletu na Patmos, wypadł zza tej łodzi syn kapitana tej łodzi i oczywiście Prochor opisuje to jako wydarzenie cudowne, że Jan ratuje tego, tego człowieka cudownie, po kilku godzinach w wodzie on się znajduje, wyławiają go. Załoga jest tak wdzięczna Janowi, że kiedy go przywożą na wyspę, nie mają zamiaru go opuścić, wprost chcą z nim zostać, on się na to nie zgadza, ale rozpowiadają o tym, że Jan taki dobry człowiek, po prostu także wobec nich. On jechał skuty wtedy kajdanami, tam dzielił się resztkami jedzenia. To wszystko stworzyło pewien klimat. Kiedy przybył na wyspę, między innymi powiedzieli to człowiekowi o imieniu Myron. Myron i Fone to było małżeństwo bardzo zamożne na Patmos, bardzo wpływowe. Córka Myrona była w ogóle żoną gubernatora wyspy, który jednocześnie był dowódcą wojskowym na wyspie, więc to była rodzina znacząca i wpływowa. I ona pierwsza jakby się dowiedziała o, o tym, o tej duchowości Jana, o jego postawie wobec ludzi i przygarnęła go do swojego domu. To jest fajna rzecz, chociaż nigdy nie udało mi się dokładnie odkryć tego i opowieści ludzi na Patmos no niestety też się różnią tak między sobą, że nawet w książce nie odważyłem się o tym napisać. Mianowicie, gdzie znajdował się ten dom Myrona na Patmos. Nie został żaden ślad, żadna tabliczka upamiętniająca, żadna kaplica, chociaż niektórzy twierdzą, że w pewnym momencie stoi kaplica, na nią wskazują, ale to jest, to jest bardzo niepewna informacja. Niemniej jednak, z punktu widzenia nie historycznego, ale teologicznego, możemy powiedzieć, że dom Myrona i Fone stał się pierwszym kościołem domowym na Patmos. To była pierwsza baza Janowa, gdzie, skąd on ruszał potem na, w inne części wyspy, do której wracał potem, przed którym też głosił Ewangelię, uzdrawiał i tak dalej. Więc to taki był punkt wyjścia. Co widzimy u Jana po przybyciu na Patmos? Mianowicie nie widzimy śladu człowieka jakiegoś przygnębionego, zniechęconego, załamanego swoją sytuacją, narzekającego na swój los. Ani śladu tego nie ma. Jan po prostu przybywa, rozgląda się na prawo, na lewo i zastanawia się, co w tej sytuacji, w jakiej się znalazłem, tutaj człowieka zniewolonego, co jeszcze mogę zrobić. I właściwie od pierwszych chwil zaczyna dzieło ewangelizacji.